W trakcie wywiadu na żywo, który zapowiadał się jako kolejny rutynowy moment w karierze dziennikarki Kingi Dudy, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Atmosfera, która do tej pory była spokojna i opanowana, zmieniła się drastycznie, gdy jeden z obecnych reporterów postanowił skonfrontować się z nią bezpośrednio i stanowczo. Powód? Słowa wiary, którymi Kinga, znana ze swojej stanowczej postawy i osobistego świadectwa, podzieliła się publicznie w mediach społecznościowych i programach. Publiczność była zaskoczona, ponieważ nikt nie spodziewał się, że w tym momencie padnie tak stanowcze pytanie, co stworzyło atmosferę napięcia, która pozostawiła wszystkich w niepewności co do tego, co ich czeka. Było to starcie wykraczające daleko poza zwykłe dziennikarstwo. Było to starcie między przekonaniami, wierzeniami i odwagą wyrażania tego, co wielu czuje, ale niewielu ma siłę bronić przed kamerami. Od samego początku Kinga zawsze otwarcie mówiła o swojej wierze, a jej szczerość zyskała jej rzeszę zwolenników, którzy podziwiają ją nie tylko za jej pracę dziennikarską, ale także za uczciwość, z jaką dzieli się swoimi doświadczeniami duchowymi. Jednak ta sama szczerość stała się celem krytyki, a nawet ukrytych ataków, pokazując, jak bardzo społeczeństwo wciąż walczy, aby zaakceptować, że wiara i rozum mogą współistnieć. Kiedy w tym momencie stanęła twarzą w twarz, Kinga musiała zmierzyć się z przenikliwymi pytaniami, które próbowały ją zdestabilizować, kwestionując zasadność jej przekonań i ich znaczenie w jej polu zawodowym. Jednak wbrew temu, czego wielu się spodziewało, jej odpowiedź była stanowcza, jasna i pełna głębokich emocji, pokazując, że nie ustąpi, ani nie da się zastraszyć wyzwaniu. Napięcie w sali było namacalne, a publiczność śledziła każde słowo, jakby był to pojedynek światła i cienia. Kamery uchwyciły każdy gest, każdą pauzę, każde zdecydowane spojrzenie Kingi, podczas gdy dziennikarz kontynuował swoją prowokację. Ta konfrontacja nie była tylko wymianą pytań i odpowiedzi, ale symbolicznym momentem dla każdego, kto kiedykolwiek czuł się osądzany za publiczne wyrażanie swojej wiary. Kinga, ze swoją pełną szacunku, ale niezachwianą postawą, stała się głosem, który reprezentuje walkę wielu osób, które szukają przestrzeni, aby wyrazić swoje przekonania bez obawy przed pomniejszeniem lub brakiem szacunku. W tym momencie stawką było coś większego: prawo do wiary, do życia swoją wiarą i inspirowania innych do robienia tego samego. Ten epizod odcisnął swoje piętno na niedawnej historii dziennikarstwa ze względu na swoją intensywność i sposób, w jaki ujawnił rzeczywistość, o której wciąż mało się mówi.
Konflikt między osobistą wiarą a presją społeczną na rzecz neutralności lub milczenia w kwestiach duchowych. Kinga Duda pokazała w tym momencie, że jej wiara nie jest tylko szczegółem jej życia, ale podstawą, która podtrzymuje jej odwagę i głos. A reakcja dziennikarki, której wielu spodziewało się, że będzie agresywna lub niegrzeczna, ostatecznie zaskoczyła nas, ujawniając również ludzką stronę, pełną wątpliwości i pytań, jakby ten dialog był zaproszeniem do głębszej refleksji, do zrozumienia wykraczającego poza wypowiedziane słowa. Po pierwszej odpowiedzi Kingi Dudy studio pogrążyło się w krótkiej ciszy, która wydawała się trwać wieczność. Dziennikarz, wyraźnie zaskoczony stanowczością i spokojem młodej kobiety, zawahał się na moment, zanim znów przemówił. Jej oczy, które wcześniej wyrażały pewne wyzwanie, teraz próbowały zrozumieć coś więcej niż tylko powierzchnię. Jakby w tym momencie zdał sobie sprawę, że stoi przed kimś, kto nie mówi tylko o ideach, ale o prawdziwym, głębokim i transformującym doświadczeniu. Kinga nie była tam, aby przekonywać kogokolwiek gotowymi przemówieniami. Mówiła z serca, z prawdą, którą nosiła w duszy. I to, bardziej niż jakikolwiek argument, rozbrajało atmosferę. Starcie, które zaczęło się od napięcia, stopniowo przekształciło się w moment niezwykłego człowieczeństwa. Kinga podzieliła się następnie czymś, czego nigdy nie ujawniła publicznie. Opowiedziała o epizodzie głębokiego smutku, którego doświadczyła wiele lat temu, gdy była jeszcze studentką. I o tym, jak to właśnie w tym okresie bólu po raz pierwszy zetknęła się z obecnością Boga w żywy i niezaprzeczalny sposób. Nie było to w kościele ani podczas ceremonii, ale samotność w jej pokoju, kiedy wszystko wydawało się stracone. Tam, według jej słów, usłyszała coś w swoim sercu, czego nigdy nie zapomniała. Jeszcze nie jesteś gotowa się poddać. To zdanie stało się jej filarem. Był to początek transformacji, która zmieniła jej sposób patrzenia na życie, ludzi, a nawet jej misję jako dziennikarki. Dzieląc się tym doświadczeniem, Kinga nie tylko odpowiedziała dziennikarce, ale także poruszyła tysiące osób, które oglądały wywiad, z których wiele wysyłało emocjonalne wiadomości, mówiąc, że jej słowa padły we właściwym momencie. Dziennikarz, który do tej pory wydawał się zdecydowany zdyskredytować rolę wiary w jego zawodowym wykonaniu, zaczął zmieniać swoje stanowisko. Zamiast przerywać, zaczął słuchać. Zamiast ironicznie pytać, zaczął pytać ze szczerą ciekawością. A nie boisz się, że zostaniesz za to wyśmiany? Zapytał tym razem łagodniejszym tonem. Kinga lekko się uśmiechnęła i odpowiedziała: Byłam wyśmiewana z wielu powodów, ale nigdy nie czułam się tak wolna jak po tym, Jak zaczęłam mówić o tym, co naprawdę żyje w moim sercu. Moja wiara nie jest tarczą, jest mostem i każdy, kto chce przejść ze mną, zawsze będzie mile widziany. Siła tych słów rozbrzmiewała jak cichy manifest, który nie domagał się aprobaty, ale zapraszał do refleksji. Po drugiej stronie ekranu tysiące widzów zostało poruszonych. Wielu dostrzegło w Kindze odwagę, której sami by chcieli. Inni, którzy czuli się osamotnieni w swojej wierze, zdali sobie sprawę, że nie są już odizolowani. W tym studiu nie była to tylko debata o religii. To była deklaracja człowieczeństwa, złożona przez kobietę, która postanowiła być wierna sobie, nawet gdy oznaczało to pójście pod prąd. I w tym momencie stało się jasne: dzieje się coś potężnego. I nikt, nawet dziennikarz, nie mógł pozostać obojętny. Reperkusja była natychmiastowa. Media społecznościowe eksplodowały komentarzami. Niektórzy chwalili odwagę Kingi Dudy, nazywając ją niezbędnym głosem w czasach wymuszonego milczenia. Inni, bardziej sceptyczni, próbowali ją zdyskredytować, mówiąc, że wiara i dziennikarstwo powinny być oddzielone, tak jakby ludzkie uczucia można było oddzielić od zawodu, który w istocie powinien szukać prawdy. Ale między tymi skrajnościami był cichy tłum, który czuł się głęboko reprezentowany. Zwykli ludzie, którzy również noszą swoje przekonania w sercach, ale którzy często milczą ze strachu przed osądem. Kinga, nie podnosząc flag politycznych ani religijnych, dotknęła zbiorowej rany, prawa do bycia tym, kim się jest, bez konieczności ukrywania wiary, która podtrzymuje duszę. I ta szczerość, transmitowana na żywo i bez prób, stała się punktem zwrotnym. Następnego dnia audycje radiowe, felietony, a nawet przywódcy religijni komentowali odcinek. Pastor napisał na swojej stronie: Kinga Duda nie głosiła i kazań, była po prostu lekka. Rabin pochwalił ją za godność, z jaką broniła swojego prawa do wiary, nie atakując nikogo. A nawet doświadczeni dziennikarze, którzy przez lata bronili ściśle neutralnej postawy, przyznali, że być może dziennikarstwo musi nauczyć się być bardziej ludzkie, że słuchanie opowieści o wierze to także słuchanie prawdziwych historii. Wśród tak wielu świadectw było jedno zdanie, które krążyło szeroko. Ona nie odpowiedziała, aby wygrać, odpowiedziała, aby oświecić. I to właśnie uczyniło ten wywiad tak niezapomnianym. Ale nie wszyscy zareagowali hojnie. Niektóre głosy próbowały wykorzystać odcinek, aby delegitymizować Kingę. Mówili, że zmieniła przestrzeń dziennikarską w religijną ambonę. Ta emocja odebrała jej obiektywizm. Ta wrażliwość nie idzie w parze z wiarygodnością. Ona jednak pozostała milcząca w obliczu tych oskarżeń. Wolała nie odpowiadać, nie podsycać pustych debat. Na swoim profilu zamieściła po prostu jedno zdanie. Kiedy światło cię drażni, to dlatego, że wokół jest dużo ciemności.
Ta dojrzała, spokojna, a jednocześnie stanowcza postawa uciszyła wielu krytyków. Nie musiała się bronić. Jej świadectwo już samo się wypowiedziało. Jakby wiedziała, że w obliczu pewnych prowokacji najskuteczniejszą rzeczą jest nie stawianie oporu, ale stanie na nogi. I tak Kinga Duda przekształciła próbę zawstydzenia w moment objawienia. Pokazała, że wrażliwość i wiara to nie słabości, ale raczej siły, które łączą. Pokazała, że można być dziennikarzem i wierzyć, być profesjonalistą i człowiekiem, informować i inspirować. Co więcej, pokazała, że jest coś głęboko przemieniającego, gdy ktoś decyduje się żyć prawdą z odwagą, nawet jeśli kosztuje to krytykę, odrzucenie lub niezrozumienie. W tym studiu, przed kamerami, Kinga nie odpowiedziała tylko dziennikarzowi. Odpowiedziała całemu pokoleniu, które zadaje sobie pytanie, czy można wierzyć i być jednocześnie traktowanym poważnie. A jej odpowiedź, bez potrzeby krzyczenia czy bronienia się, była bezdyskusyjnym tak. Kilka miesięcy później wywiad ten był nadal omawiany w kręgach dyskusyjnych, na spotkaniach religijnych, w klasach dziennikarskich. To, co miało być tylko kolejnym występem telewizyjnym, stało się symbolem czegoś o wiele większego – przebudzenia uśpionego sumienia. Kinga Duda, dzięki swojej spokojnej i stanowczej postawie, rozpaliła na nowo wiarę wielu, którzy pogrzebali ją pod ciężarem współczesnego sceptycyzmu. I co więcej, pozwoliła, nawet nie mówiąc tego, tysiącom innych ludzi podnieść głowy i powiedzieć z tym samym spokojem: wierzę. To było tak, jakby jej odwaga przełamała tamę. Te słowa wypowiedziane tak prosto mnożyły się w sercach w całym kraju. W listach, w anonimowych wiadomościach, w nieśmiałych uśmiechach, w cichych łzach. Kilka miesięcy później Kinga została zaproszona, by wygłosić przemówienie na uniwersytecie. Wypełniona po brzegi sala spodziewała się technicznych przemówień na temat wolności prasy lub etyki dziennikarskiej, ale ona postanowiła po raz kolejny zaskoczyć. Rozpoczęła swoje wystąpienie od opowiedzenia, jak została odrzucona na pierwszym stażu, ponieważ odmówiła ukrycia krzyża, który nosiła na szyi. Opowiedziała o czasach, kiedy, mimo że miała kwalifikacje, czuła się poniżona, wspominając, że modliła się przed podejmowaniem trudnych decyzji i jak to wszystko, zamiast ją od siebie odepchnąć, tylko ją wzmocniło. Ponieważ ci, którzy mają prawdziwą wiarę, nie używają jej jako tarczy przed światem, używają jej jako kompasu, aby go przekroczyć. Publiczność, wcześniej niespokojna, teraz słuchała jej w absolutnej ciszy. Wielu z nich nie spodziewało się, że ich to wzruszy, ale na koniec wstali i bili brawo. Nie z próżności czy charyzmy, ale dlatego, że dotknęła ich prawda, która przekracza bariery. I być może to jest największa lekcja, jaką Kinga zostawiła na tej drodze.
Że wiara nie musi być głośna, aby była potężna. Że nie trzeba krzyczeć, aby zostać usłyszanym. Że można zmienić świat, zaczynając od własnego serca. Nie poszła do telewizji, aby kogokolwiek nawrócić, ale aby nie zostać pominiętym. I to już jest dzisiaj akt rewolucyjny, bo gdy ktoś decyduje się nie zdradzić własnej duszy, cały świat reorganizuje się wokół tej decyzji. Kinga nie chciała być symbolem niczego, ale stała się dla wielu lustrem, a jej obraz, spokojny i stanowczy, wciąż pozostaje w umysłach tych, którzy widzieli ją tamtego dnia przed kamerami. Nie tylko wobec dziennikarza, ale wobec strachu, jaki tak wielu ma przed pokazaniem się takimi, jacy naprawdę są. Najciekawsze jest to, że od tamtego epizodu dziennikarka nigdy nie zwróciła się do nikogo w tak prowokacyjnym tonie. Bliscy przyjaciele mówią, że przez wiele dni był wstrząśnięty, a dziś dyskretnie starał się lepiej zrozumieć, o czym tak wiele mówiła o wierze. Może też był poruszony. Może zdał sobie sprawę, że jest coś poza tym, co widzialne. Coś, co wymyka się logice, ale czego nie da się zignorować. Bo gdy ktoś ma odwagę być światłem pośród ciemności, nawet ci, którzy się opierali, zaczynają widzieć. I tak zaczyna się każda transformacja. Od jednej duszy, która odmawia zgaszenia swego płomienia.